Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie w horoskopie runicznym na miesiąc maj. Ja jestem Oliwia i właśnie przy pomocy kart runicznych zobaczymy, co poszczególne znaki właśnie w miesiącu maju czeka. I tak zaczynamy dzisiaj, moi kochani, od barana. Zobaczymy, jaka runa tutaj wskazuje baranom ścieżkę właśnie w miesiącu maju. Moi drodzy, w tym czasie, w maju króluje Wam Sowilo. Jest to runa sukcesu, runa spełnienia, runa zadowolenia, runa słońca w Waszym życiu. I właśnie taki czas teraz nadchodzi, szczególnie jeżeli chodzi właśnie o sprawy emocjonalne. Maj, miesiąc zakochanych, także najprawdopodobniej nie jeden baran właśnie w tym miesiącu straci serce dla jakiejś bliskiej Wam osoby, czy zauroczy się. Natomiast również te barany, które są w stałych związkach, poświęcą bardzo dużo czasu właśnie dla swoich bliskich, dla swojej rodziny, dla swoich dzieci. Generalnie miesiąc pod wpływem emocji, zadowolenia i szczęścia. Kolejnym znakiem, do jakiego będziemy patrzeć, co karty mają do powiedzenia, co runy mają Wam do przekazania, jest byk. No, u byków również się pokazuje Sowillo, także już czuć tą wiosnę w sercu u nas wszystkich. Natomiast zobaczymy, jakie jest tutaj przesłanie od byków. Moi drodzy, troszkę poddenerwowania, troszkę stresowych sytuacji, natomiast te wszystkie nerwy mogą być spowodowane różnymi sytuacjami związanymi z Waszą przestrzenią zawodową, z Waszym bezpieczeństwem, o które w tym momencie być może będziecie musieli troszeczkę zawalczyć. Generalnie możecie również liczyć na to, że w najbliższym czasie otrzymacie różnego rodzaju sytuacje, które będą darami od losu, darami od góry. Poznacie, spotkacie osoby, które będą Wam do czegoś pomocne, przydatne i wyciągną do Was swoją pomocną dłoń. Energetyka runy Petrio, która czuwa nad Wami w tym miesiącu, zapowiada, że każde wydarzenie, które będzie miało miejsce, będzie wydarzeniem właśnie dla Was korzystnym w perspektywie czasu. Petrio w kieszeń i śmiało możecie, moi kochani, właśnie w maju poruszać się wśród swoich najbliższych. Kolejnym znakiem są bliźnięta. Zobaczymy, co tutaj u naszych rozgadanych, emocjonalnych bliźniaków w tym miesiącu pełnym miłości spotka właśnie bliźniaki. Zobaczymy. O, miesiąc się zacznie, moi drodzy, troszeczkę wstrzemięźliwie. Energetyka runy Iwas, która się koło Was pokazuje, jednak wskazuje na to, że emocje jeszcze w tym miesiącu za bardzo u Was nie rozkwitną. Troszeczkę dystansu, troszeczkę takiej wstrzemięźliwości emocjonalnej, wręcz poukładania sobie wielu emocjonalnych spraw uczuciowych gdzieś w środku, w sobie wewnątrz. Moi kochani, również pojawia się tutaj informacja o tym, że jest to czas na pozałatwianie wszelkiego rodzaju spraw urzędowych. I to te sprawy urzędowe, zawodowe, być może sądowe, będą w tym momencie przyświecały Wam i faktycznie pozałatwiacie je pozytywnie, jednak właśnie one będą tymi sprawami najważniejszymi. Emocje są na razie u Was w środku, w serduchu. Jeszcze chwilka, zanim wypłyną na zewnątrz. Kolejnym znakiem, moi drodzy, w miesiącu maju jest rak i już patrzymy, co runy właśnie mają Wam do powiedzenia w maju. <laughs> Już mamy informację o tym, że runa, która Was wzięła pod swoją opiekę w tym miesiącu, jest energetyka runy Gebo. Zapowiada Wam harmonię właściwie na wszystkich płaszczyznach, jeżeli chodzi o Wasze życie. No i faktycznie te emocje raka w tym miesiącu będą tutaj wypływały zdecydowanie na zewnątrz. Po czasie różnego rodzaju przeszkód, po czasie troszeczkę niespokojnym, po czasie izolacji, jakie mogły przychodzić właśnie raki w tych ostatnich miesiącach, przychodzi czas na to, żebyście w ramionach swojego partnera poczuli się bezpiecznie, żebyście w swoich strefach zawodowych również poczuli się bezpiecznie, jak również jeżeli chodzi o sprawy finansowe, runy tutaj wskazują na to, że będzie to czas dobry i przede wszystkim stabilny. Harmonia na każdej płaszczyźnie.